Siema, z tej strony Dexs i wracam do tej gry Dead by Daylight. Właśnie się ładuje. Naprawiamy silniki, uciekamy przed mordercą. Otwieramy bramy i, za i zostawiamy mordercę na placu boju, żeby nie mógł się z nami pożywić bytem. Trochę mam słabą czułość, muszę jeszcze tą czułość dopracować. Nie wiem, czy kamerka albo coś. Bo kurde, nie wiem, ale na razie tą czułość zostawiam. Nie, kamerka muszę dopracować na pewno. Nieźle. Dobra, ja już do tej szafeczki idę. Ten doktorek, kurde. Nie za ciekawie. Gościu sobie naprawia. Uuu, fajna bajek, <laughs> gonitwa. Dobra, sobie wyjdę, oni sobie już chyba uciekli. Się naprawiamy. O nie, tu tak biegają. Biegaj, biegaj, biegaj. <laughs> Dobrze idzie. O kurde. Sorry gościu, ja pierwszy. Dawaj, uciekaj, uciekaj. Można tak patrzeć do tyłu i biegnąć? Tak. Dobrze, doktorku, dobrze, dobrze. Bieg tam. To sobie naprawiam ten silnik. Czemu nie? Pierwszy raz gram od pobrania tej gry. Kiedyś grałem i ją odinstalowałem. Teraz znowu zacząłem. O kurde! Kurde, ten doktorek to coś robi. <laughs> Więc znowu nie trafił. Aha, bo jestem za ten. Pod wpływem pana doktorka i jego mocy. <laughs> Podświadomości.
Kurwa, nie spierdol tego. Gościu, nie chcę tu doktorka żadnego. Jak to spierdolę, to uciekam w tą stronę. <laughs> Gościu biegnie. Bo prawie to spierdoliłem, bo tak patrzyłem na ciebie. Czy za tobą nic tam nie biegnie? <laughs> Dobra. Doktorek stamtąd. Nie za nami? To za tym gościem się tam. Tak kurwa, drugi raz tu uciekłem. Tu coś jest jakiś. A, gościem się bawi. Pójdę z tej strony, bo tu paleta jest. O kurde, za szybko trochę. Gościu zauważył mnie? Ta, oczywiście. Dobra, lecimy, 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 nie śpimy. Jak kurwa, tak łatwo uciekłem? Nie było tematu. Tu się nie chcę bawić za bardzo. Doktorek mi tutaj ściga cały czas. Lecimy na paletkę. Dawaj, w niego. Leci dobrze. Nie wiem, czy wrócić na tę paletkę miałbym. Nie wiem, czy nie spierdala stąd. Idź tam, idź tam, idź tam, gościu, idź, gościu. Ja chyba z tej szafy wyjdę, może nie było. Przy palecie będę się kręcił. Spierdalam trochę. O totem, mogę totem zrobić. Ten gościu jest tam. Chyba go powiesi. I będzie kampił. Aby się przydał jeszcze silnik, żeby go tak zamętać. Uuu, gościu, gdzie tu jesteś? Czekaj. Naprawiamy i otwieramy bramę, później idziemy do tego typa. Dawaj, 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 ładuj, ładuj. Nie spierdolcie tego. Proszę was. O kurde, trochę jego zamęt idzie. O kurwa, sorry, sorry chłopaki. Mam nadzieję, że tego nie słyszał, ale naprawiamy, naprawiamy. O kurde, nie, stary.
Dobra, ja go tam próbuję chyba go uwolnić. Typie, czekaj tam. Widzi mnie. Lecę do tego typa. Nie, spróbuję go uwolnić jeszcze. Co to kurwa ma być? Aha, żeby tego szału nie mieć może. Otwieraj, jak tylko zobaczę. Jak go tam słyszę, to będzie dźwięk jakiś. A, typowi pomogę. Boże, on stanie w miejscu. Dawaj typie, ten doktorka się łatwo porobi. Dobra, teraz kurwa sam się kurwa tego zrobiłeś to. Do ucieczki gdzieś było. Tędy. Gdzie ta pierdolona brama? Jest! Jest! Pierwsza giereczka po pobraniu gry i od razu sukces. Nie całkiem taki sukces, bo moich dwóch teammateów kurwa nie przeżyło tego. Ale jest dobrze. Jest ucieknięte. Kurwa, co to jest? Ja nie wiem. Coś może być fajnego. <laughs> Aha, to close.
Kiedyś tu miałem... O, no. Jak ostatnie staty, kurde, też miałem tak tylko dwudziestu coś tam, trzydziestu. Chyba. To to jest... Aha, że z tym się terrorem bawisz. Ten gościu, ten, ten przynajmniej dobrze by się po, po, pobawił z nim. No, no i kto to najwięcej robi? Zrobił roboty. No, oczywiście, że ja. To nic, może jeszcze jedna giereczka. Jak tak dobrze poszło. Kurwa, szkoda, że to nie jest po polsku. O! Dawaj to. Mamy to. O! Jak się ułożyło? To się da jeszcze? Dawaj to czwarty poziom jeszcze. Nie wiem, co to jest, ale... Aha, na razie tyle. Mm, mm, damy ready. Czekaj, tych poziomów było chyba ich pięć. No, z tym chcę zagrać. Chyba że... Daj końce. Trochę to przytnę. I zagram sobie killerem. Z tym sto procent nie. No, może tak zobaczymy, jak jacy są. Kurde. Piąty level mam tego. Okej. Dobra, na razie odpuszczamy tego terrora. Trochę mamy za mało tej krwi i nie chcę na odcinku grać z nim. Survivor. No, Survivor jest się... Przynajmniej można coś... Letkość, fajnie, tylko jeszcze chyba to dodać. I to chyba. Bo nie, bo to jest... Nie wiem. To chcę. A czemu to nie? Eee, rodzaj są... Nie wiem, co to znaczy. Chuj wie. Bierzemy bonus, żeby więcej nabijać tych punktów. To bardzo nie jesteśmy taki przyjaźni. <laughs> To nie chcę tam, żeby za dużo altruizm, altruizmu zrobić. Ready.
Poczekamy jeszcze na tego typa. Ale kurde, pierwsza greczka i od razu wygrana. Nie wierzę w to. Ajajaj. Mm. Easy, easy. Ten typ co ma? Nie wiem, co to jest. Nie wiem, co to jest. Easy, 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 easy. No to easy, no. Co tam mam się kurwa martwić? Ten dziesiąty kurwa. Typiarz. O kurde, czterech graczy, to już zmieniamy na tą typ. Dajemy. Sorry panowie, że tak trochę czekacie na mnie. A, o kurde, ale gościu ma ten wisior. Bo to z policji taki, taki znacznik chyba był, taki ikonka, co to jest? Aha, jest strzelcy więcej. I do krwi, kurwa. Mordercy. Gościu może być ogarnięty, jak takie coś ma w tym meczu. Tak krwi to może być kampiące i trochę tak dający nam. Nie, kampiące chyba nie będzie do krwi, to może być tak, że gościu będzie gonił nas, gonił nas. Ale te, te, te silniki trzeba naprawiać, kurde. Kurde, w każdym miejscu jak się można. Chyba lecę, pierwszy silnik klikam i lecę do, do, do następnego, żeby gościu się tak trochę na początku zamylił, zamylił tam w pierwszym silniku. Zamieszał w tym pierwszym silniku, no właśnie, kurde, nie zamylił, no zamylił. Omylić go. Chyba że jakiegoś typa tu zobacz, o kurde, ale mapa. No tam już też wygrałem kilka razy, ale ją jeszcze pamiętam. Dobra, lecimy w każdy silnik. Kolej jak możemy. Tam jest silnik jakiś. Tam jest silnik. Czyli tak. Ten zaczynamy. Fajnie.
Tu zaczynamy. Tam też zaczniemy. Kurwa, nie widzę typa. Tu też zaczniemy. Gość na start dostał fajną, fajną tego. Tu jeden nasz był. O kurde, dobra, to już pomogę temu typowi. Dobra, kurde, nie martw się. Goni tamtego. Dobra. Ten typ leży. Kurwa, gościu! Jak chcesz wygrać tą grę? Good skill. Dawaj, naprawiaj, naprawiaj, naprawiaj. No zaryzykuję i tam pójdę do tego typa. Przecież ktoś naprawia te silniki, dobrze. Myślę, że niewidzialny jest, ale... Gdzieś tam po hakach ktoś tam poznawał. Leci tutaj. Kurwa, gościu, ulecz mnie pierwszo. Ty pierwszy, bo tam A F K stoi, ale przynajmniej nie zginął. Lecimy z tym silnikiem. Kurwa, silnika mi się skończyła już. Jak to ty typie, to tam psujesz te silniki, to kurde. Trafić lepiej nie mogłem. Była jakaś paletka. Tam paletka jest za, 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 ze mną chyba. No kurwa, lepiej nie mogłem trafić. Kurwa, tu nie ma palety.
Kurde, jak ja z nim się biegam teraz. Tylko oni tamtego. Czy dalej tutaj stoi? No kurwa, silniku coś tam nie naprawiają. Nie wiem, gdzie on ten typ był. Nie chcę mi się go szukać. Zacznijmy jeszcze. Tam. Kurwa, typie. Na prawej, na prawej. Chcemy stąd uciec. Typo łatwo porobić.
Aj. Weź tam tego kurwa typa ściągnij. Dzięki kurwa gościu. Ja następnego gościa, kurwa, gdzie jakiś generator do naprawy? Tu coś jest, naprawiam. Kurwa. Pół tego dostała. Ja już kurwa nie chcę ganiać się z tym mordercą. Bo tam jeszcze jeden jest, to od razu tam pójdę. Nie no kurwa, to jest jakaś patola kurde, co oni grają. Kurwa, ja się naprawiam tam i kurwa spierdalam. On już leży? Kurwa, z tego szaka by wa warto go kurwa zdjąć. No kurde. No, spróbuję jeszcze kurwa naprawić jeszcze jeden. Dobra, ściągnę go, to kurwa ja nie muszę. Bo naprawiam kurwa kolejny. Tam gdzieś brama była. Kurwa, nie pamiętam gdzie ta brama była. Tu chyba coś tam jest. Kurwa, to teraz słychać przy mnie przy generatorze. I to jest trochę chujnia, ale chyba zobaczy tamte silniki. Morderca, jak nie. Jakaś paletka? Ta nie będzie paletka. Jest paletka, ale... Nie wiem, czy ja tam chcę iść później, jak tam biegnąć jakby z morderca. Tylko że tu nie ma krzaków, kurwa, to też takie patala będzie. Chyba że na to łajbę, tylko że nie pamiętam jak się tam biega.
Dobra, naprawiam i kurwa cię zostawiam gościu chyba. A on chyba i tak nie żyje. Dawaj, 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 dawaj ten silnik. Lecisz, lecisz, kurwa, na Szczecin. Kurwa, dawaj, dawaj. Gr... Grażyna, jak to Plaga mówi, ale dawaj. To chyba Lana jest. Lano, dawaj. Open, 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 open. Open, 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 open. Dobra, udało się. Kurwa, spierdalaj. Kurde. Ale stresik był. Nie no, kurde, coś tam potrafię jeszcze. Ale trzeba się kurwa dobrze skupić, dobrych e, teammateów i, i, i od razu naprawiać te silniki, od razu. Tych pomagać tam trzeba im, ale raz na jakiś czas. Tak, zawisną. O, trzydzieści pięć, od razu jak kiedyś. No. Aj, tylko jedno, ale... Ranga wbita. A tam... Jakiś taki kluczyk, ale... Co on daje, to nie wiem. Dobra. To, to. Te perki wszyscy gościu miał. Dobra, jeszcze upgrade'ik i kończymy. Za wybitne to nagranie nie było, bo tak już po pobraniu zacząłem. Dawno nie grałem w tą grę, przyznam. Teraz zaczynam na YouTube nagrywać i wracam do tej gry. Troszeczkę. Tak mi się trochę C S nudzi. Uuu, zabrakło. To nic. Kończymy. Czekaj, czekaj, czekaj. O, ona Maggie się nazywa, Tomas. Maggie. Dobra. Z tej strony Dexs. Żegnam się z wami. Pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału, polubieniu mojego materiału, jak wam się podoba. I to nic. Na razie, cześć.